Tutaj zabierzecie je szybko. Poruczniku zabrali całe zebrane przez nas zboże. Nie tylko Zorro, ale jeszcze partyzanci. To licha. Dosyć tego. Zorno. Odzyskaliśmy zboże. Brawo! Brawo! Teraz nie poumieramy z głodu. Robicie? Cześć Bernardzie. Mogę się przyłączyć? Jasne. Wyglądasz jak? Bawicie się w złodziej? Nie słyszałeś o słynnych złotych tygrysach? Złotych tygrysach są partyzantami. Zabierają armii zboże. Nie wiemy, kim są, ani ilu ich jest, ale bronią nas przed armią. Tak jak Zorro? Zorro już wyszedł z mody, teraz są złote tygrysy. Przecież podziwiałeś Zorro. On jest nieporadny w porównaniu z partyzantami. Słucham? Chcesz się bić? Lepiej go przeproś. Tak, przepraszam. Nie chciałem tego zrobić. To dobrze, jeżeli dzieci są pełne energii. Mam trochę cukierków. Podziel się z kolegami. Bawcie się ładnie razem. Zjemy je? Dziwnie się czuję. Trudno uwierzyć. Ty też tak uważasz? Gabriel stał się uprzejmy. To nie wszystko. Co jeszcze? Pomógł ludziom, którzy mieli kłopoty. Dał pieniądze biednym. Pomógł kobiecie. Lubi kobiety. Ona miała 80 lat. No cóż, zabawna. Jestem przekonany, że coś w tym jest. Gabriel nigdy nie był taki miły. Bandyci. Spóźniłeś się, Diego. Powinniście powiedzieć, gdzie was szukać, Rico. Wszyscy jesteście partyzantami. Nazywaj nas Ludową Armią Wyzwolenia. Bronimy ludność przed dominacją armii. Słyszałeś o złotych tygrysach? Tak, napadają na magazyny armii. To my. Wspaniale. Jesteście przyjaciółmi Biega? Bardzo nam pomagacie. Nie możemy zjadać zboża zabranego armii. To był pomysł mojego ojca, żeby przywieźć wam jedzenie. Bardzo was lubi, ponieważ macie bardzo duże poczucie sprawiedliwości. Wasze poczucie sprawiedliwości jest silniejsze. Staramy się zachować z tym. Co zamierzacie robić? Zamierzam obalić Raimonda. Co takiego? Nie martw się. Nie mamy stałej kryjówki. Jesteśmy w ruchu. Nie znajdą nas. Słyszałeś o Gabrielu? Chcemy go pozyskać dla naszych celów. To pogłoski. Nie daj się oszukać. Jestem czujny. Chyba będzie skłonny dostarczać nam informacje. Jego zmiana to podstęp. Jesteśmy przygotowani na wszystko. Nie pokonamy całej armii, bo jest nas za mało. Nie ryzykuj, lepiej poczekaj na dogodną okazję. Czekać i nic nie robić, jak ty? Riko, skończyliśmy przeładunek zboża. Dobra, ruszamy. Dziękuję za jedzenie, Diego. Podziękuj, ojcu. Diego, Diego, mi Mina duko Dokąd pojechali? Wspaniała. Herbata lolity jest najlepszym balsamem dla żołnierza. Co mogę dla pana zrobić? Jestem zajęta. Proszę od razu przejść do sedna. Cóż, obawiam się, że będzie się pani ze mnie śmiała. Jak mogłabym śmiać się z oficera? Jestem już zmęczony swoją służbą. Torturowanie ludzi, zbieranie podatków. Wiem, że to dla dobra kraju, ale jesteśmy okrutni dla ludzi. Pogłoski okazały się prawdziwe, ale nie dam się nabrać. Proszę się nie martwić. Ludzie wybaczą, jeżeli pan się zmieni. Tak pani uważa? Jasne. Dziękuję pani Lolito. Czuję się lepiej. Bardzo mi miło. Proszę nas odwiedzać. Z chęcią. Przepraszam. Bardzo przepraszamy. Nic się panu nie stało? Przepraszamy. Jak ciężko być żołnierzem? Przepraszam, że sprawiłem kłopot. Żołnierze nie są mile widzianymi gośćmi. Nie powinienem przychodzić. Dzieci, słucham. Powinniście posprzątać. Co mu się stało? Nie wiem. Pogłaskał mnie po głowie. Jak mogliście? Biedny porucznik. Nie ufam, mu. ale on. Czy to możliwe? Czy to naprawdę może być, żeby porucznik rzeczywiście... Całkowicie się zmienił. Naprawdę? Jestem pewien. On ma dosyć armii. Ale to nie znaczy, że przejdzie na naszą stronę. Wiem o tym. Ale musimy ryzykować dla dobra ojczyzny. Przeprowadzimy nasz plan, gdy okaże się, że możemy polegać na Gabrielu. Jak pan rozkazał, czekam, aby partyzanci skontaktowali się ze mną. Wciąż udaje, ale nic się nie dzieje. Nie musielibyśmy uciekać się do takich metod, gdyby twe dotychczasowe działania były bardziej skuteczne. Przepraszam. Partyzanci byli ostrożni. Nie zostawili żadnych śladów. Będą jednak chcieli znaleźć sposób, żeby narazić nas na większe straty. Nadal grają. Prędzej czy później skontaktują się z tobą. Są łatwowierni. Zimno dzisiaj, prawda, poruczniku? Tak. Poruczniku Gabrielu. Jest bardzo chłodno. Dokąd pan jedzie? Może zje pan z nami kolację? Prosimy. Dziękuję, ale obowiązki czekają. Nalegamy. Co mam robić? Ostatnio stał się Pan popularny. To z powodu mojego sposobu bycia. Ludzie plotkują o Panu. Dziewczyny mówią, on jest miły albo chciałabym wyjść za niego za mąż, lub porucznik powinien być komendantem. Co? Zamiast komendanta Raimonda tak przypuszczam. Gdzie jest zboże? Partyzanci zabrali. Podpalili magazyn, gdy próbowaliśmy ich zatrzymać. Znowu! Jesteś do niczego. Do Zwalniam cię z obowiązku schwytania partyzantów. Nakładam na ciebie areszt domowy. Przeklęty Rajmond. Przeklęty Rajmond. Obraził mnie publicznie. Poruczniku, proszę się nie odwracać. Nie ufam ci na tyle, żeby pokazać twarz. Podobno chcesz porzucić armię, czy to prawda? Porzucić armię? Kim jesteś? Jestem partyzantem. To przeze mnie masz kłopoty. Odpowiedź. Chcę dobrze żyć z ludźmi w tym kraju. Przystąpienie do was nie wchodzi w grę, ale możemy współpracować. Powiedz, kiedy komendant wychodzi do miasta? Co? Waszym celem jest komendant Raimon? Właśnie. Nie mamy nic do zarzucenia żołnierzom. Chyba i Pan chciałby pozbyć się Raymond'a. Będziesz lepszym komendantem niż on. To pewne. Jutro pojedzie na inspekcję strażnicy, którą zniszczyliście. Dało się. Złapiemy go w podczaszk. Przepraszam. Rozumiem. Mówię to wyłącznie do pana wiadomości. Gabrielu, nie miałeś szczęścia. Cóż, tak. Sądzę, że byłem zbyt surowy. Możesz dzisiaj wziąć wolny dzień, żeby odpocząć. Należy ci się. To nie jest kara. Chcę, żebyś się zrelaksował. Musisz być zmęczony, przeżyłeś tyle niepowodzeń. Jeszcze jedno, czy partyzanci skontaktowali się z tobą? Staram się jak mogę, udaję, ale. Rozumiem. Wyjechali. Czy nie powinniśmy jechać z nimi? Kazał odpoczywać, więc odpoczywajmy. ruszamy Gonzalesie, Ale dokąd? Nie rozumiem. Rusz! Ruszam. Raymondzie, czas, żebyś się poddał. Usłuchasz nas, czy mamy zaraz wysłać Cię do piekła? Wybieraj. Coś dziwnego, jestem niespokojny. Ludzie Jekyla wytropili was. Uważałem, że Gabriel da się wam podejść. Zbeształem go i miałem rację. Strzelaj, Jekyll. To to. Nie pozwolę wam zabijać młodych chłopaków spragnionych wolności. Nie spodziewałem się ognia. Uciekajcie szybko. Zorro walczy z komendantem. Jedźmy z odsieczą. Wraca. Ale komendant jest ma się dobrze. Nic mu nie będzie. Jeżeli Zorro go zabije, to znaczy, że takie było przeznaczenie. Zorro! Pomóżcie komendantowi. Przecież kiedyś przegrasz. Nadszedł Twój ostatni dzień. Nie pozwólmy zabić Zorra. Naprawdę musisz wyjeżdżać? Tak. Jesteśmy jeszcze zbyt słabi, żeby ich obalić. Miałeś rację. Odwaga nie wystarczy. Trzeba nam czasu i przygotowania. Niemalże poświęciłem Zorla i przyjaciół, nie przejmuj się nami. Byliśmy przygotowani na niebezpieczeństwo. Zorro też pewnie nie ma żalu. Stanę u twego boku, gdy wrócisz. Dobrze? Jasne. Mam nadzieję, że wtedy będziemy mieli szansę, o której mówiłeś. Gabrielu, cieszę się, że zaufałeś moim szermierczym umiejętnościom. Komendancie, jak tam urlop, mam nadzieję, że wypoczęty wrócisz do obowiązków. Armia czeka na takich jak ty. Przecież na ciebie zawsze mogę liczyć. Gabriel był świetnym aktorem, prawda? Wierzysz, że kiedyś zdołamy pozbyć się armii? Oczywiście. I to niedługo. Przecież jest coraz więcej takich ludzi jak Riko. Armia i żołnierze mają coraz więcej przeciwników. Ludzie są zmęczeni tyranią i okrucieństwem wojska. Poznacie nowych bohaterów i nowe przygody niestrudzonego Zorra. Z jak zwycięstwo. Był to film z serii Zorro. Wersja polska. Studio Pablisie. 「幼い日を森に浮かんだ湖に今」「変わりゆく季節を